Witam wszystkich, z tej strony Orszi, a ze mną jest Pandzia i Dawid.
Jesteśmy!
Hello.
I stoimy pod czyimś domem i jak creepy, kurde, przy, zaglądałem przez okno, nie?
Lecimy. I mamy cutscenkę.
Otwórzcie! Gdzie?
Polka i fine.
Nie mam cutscenki.
Nie zmieniasz?
Nie miałem nic.
Aha, no to to nie było cutscenki.
Gdzie była cutscenka?
O, no ja mam cutscenkę.
Teraz.
I to taką fajną.
Gdzie? E?
Właśnie nie wiem, czemu on ma z bezdomnym, a ty nie masz. Chodź, chodź, chodź. Jak on ma tam się zabawia, to...
Czuję się pominięty, kurde.
Mhm.
O, skamowali.
O, już słyszę, że ktoś buszuje w śmieciach.
To nie ja.
Zależy. To co, idziemy do domu?
Mhm. Lećmy, bo znowu energię będę miał rozwaloną.
Mhm.
Co jest?
Mhm.
Local wizard in search of fresh green algae. Jakieś algi chce ten y, czarodziej.
Mhm.
No nie, bo to ci się będzie kończyło albo dzisiaj, albo jutro.
Zaraz zobaczę, jutro przyjdę.
Kitku jest w łóżku.
O.
Teraz we czterech. Tylko my i pchły.
No ja? <laughs>
O. No to
Kitku!
kurczę, kurka w łóżku, to ja pierdolę, jakie to łóżko musi być wielkie.
Naprawdę, jak cały pokój chyba.
<laughs>
Jak cztery osoby, nie, trzy osoby i kot, no to to już trochę jest tego miejsca.
No powiem ci.
Mhm.
Co za łóżko. A propos łóżka, ciekawe, czy fajnie by się spał na wodnym.
Nie powiem, nie. No.
Jak w realu, nie?
Z kotem to ja bym tak trochę polemizował.
A właśnie!
Co?
Schodzę może tak. E, e, jutro będzie ten e, jajeczny festiwal.
Trzeba dać mu...
Hehe.
O. Tomorrow hold... No tak.
<laughs> Dawid pójdzie z opuszczonymi sportkami tam, tak?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ja pierdzie.
Orszi, proszę zbierać plony.
A, właśnie, już. No jest, też list mi tu przyszedł. You should arrive between nine A M Aha. A to co, zbieranie jajek, czy coś takiego to jest?
No, no.
No.
Aha, czyli takie, kurde, czy ja zniszczę właśnie...
Nie, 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 ty zabrałeś po prostu pyrkę.
Ale ty nie zbieraj tym, bo niszczysz tak.
No właśnie, jak ja mam to zebrać?
Bo to nie jest jeszcze do zabrania, bo już miał plusika. Jakbym to zabrała, byś miał takiego plusika przy tym.
Mhm.
Mam ziemnioka, jej.
You are, jesteś rasową pyrką.
<laughs>
<laughs>
A gdzie masz konewkę? <laughs>
Już, już.
O, ja nie mam wody. <laughs>
Już podlejemy tu resztę.
No. Co, jedną pyrkę wrzuć ten do...
Git.
Niech ktoś jedną pyrkę wrzuci do e, skrzynki, a drugą po prostu sprzedać.
Skrzynki. Tej zielonej.
E, nie, tam, tam w domku. To muszę zmienić.
Która jest od gardenu?
E, zielona. A ta fioletowa będzie po prostu na takie najpotrzebniejsze nasiona.
Kurde. No patrz. One są tak blisko siebie, że wciskam na zieloną, to otwierają się wszystkie po boku, nie?
<laughs> Szerokie paluszki, mówisz?
<laughs>
La, la, la.
Nic nie wypowiem się.
Orszi, tu masz pięć nasionek, proszę zasadzić i idziemy do jaskini.
Dobrze.
No. Ja będę na was czekał pirę, pójdę po jakieś nasiona.
Mhm.
Żebyśmy mieli jakiś zysk.
A to już jest podlane, dobra.
Mhm.
E no. Nie mów, bo zarobiliśmy.
No, powiem ci teraz jak...
Jeszcze z tej siekierki przyszło znowu dwieście pięćdziesiąt.
No, pięćset, dziewięćset pięćdziesiąt.
O, kitku se biega, fajnie, fajnie.
Ma pićku?
A nie wiem, gdzie to sprawdzić?
A gdzie to drewno? A, tu jest drewno.
Bo jak kasa mi ucieka z konta, co tam kupujesz znowu,
Drewno.
<laughs>
torebki czy buty tym razem?
O kurde.
Nasiona, ja tu inwestycje robię.
Tak, dobra, kurde, coś drogie te nasiona. No patrz, wszystko poszło.
<laughs> Chcesz mieć zysk, musisz sadzić. Nie wiesz jak to...
Ja pierdzielę.
Inwestycja, baby, inwestycja. A chodź właśnie. To ja wrzucę do tego. Yy, dam ci nasionka. O, zrobimy tak.
A,
David dostanie dwadzieścia, ty dostaniesz dwadzieścia, ja będę miała jakąś lichę, ale wy zrobicie ten. Yy, farming, co podbijecie. O.
No muszę ten farming podbić, bo... No nic się nie dzieje na razie.
Mhm.
Tak jak i z tymi ludźmi.
Czy tak, David jedną dwudziestkę, ty drugą dwudziestkę.
Tamten kurde...
Wybierajcie, którą chcecie.
Okej.
a ziemniaka sobie biorę.
No, bo to mówię, bo to musicie popodnosić sobie farming. I ten, a ja wiecie, no ja mam już zrobione, no to tylko po prostu tą resztkę, co była, nie?
Mhm.
O.
W sumie dobry pomysł.
Mhm.
Poszerzyć to.
Nie, dobra.
Dobra, jak będziemy żyć z farmy, to poszerzam to.
Tak. Potem masz jakieś jesienne te nasiona i zimowe też.
No tak, bo pory roku.
Mhm.
No.
Co ci zimą rośnie?
Są jakieś tam specjalne nasionka na ten.
No.
A teraz zaprowadzę was w jeszcze jedno miejsce. O, ja popatrzę, jak pięknie wam idzie. <laughs> Dobra. Teraz się tylko napiję.
Ja już nie mam.
No. I elegancko, mam piękne pole. To teraz chodźcie, odstawcie sobie koneweczki, ja was gdzieś zabiorę. Masz tutaj sobie konewkę na, na zewnątrz zostawić, oczywiście zawsze bliżej.
Ale co, do skrzyni?
No tutaj, konewkę tutaj, nie?
A, dobra.
No. Ja wolę sobie tego mieć narzędzie.
<laughs> Kota trzeba było nazwać T osiemset, czy jaki to tam był w filmie.
Kurde.
Terminator długi, a tak T osiemset do nogi.
<laughs>
<laughs> Jak jakiś romba czy coś, nie?
Rymba. Rymba.
Model T osiemset. O kurde.
O, no książeczka, fajnie. Potem ci pokażę, gdzie to dać. Patrz, idziesz?
Yy, temu w księgarni to oddać?
W sensie u tego Gantera, tam gdzie muzeum.
A, muzeum, no ta.
Teraz pójdziemy sobie... O kurwa, nie tu. Pójdziemy sobie tu, a potem ja was jeszcze zabiorę w jedno miejsce. Cześć, Linus.
Z tym gadałem.
Czy jesteście gotowi na przygodę?
Tak! Co to jest?
Kurczę.
To drabinką w dół.
A gdzie? A czemu ja nie mogę wejść?
A.
A teraz cutscenka chyba. Łe.
Mhm.
O.
Poczekam na Orsziego.
Mhm.
Tylko nie rozumiem, czemu jak na serwer prowadzę, na przykład ja mam otwarty serwer, to tylko cutscenki ze mną są, a nie na przykład każdy osobno.
Nie wiem.
To powinno być właśnie jakoś tak połączone trochę.
Mhm. Dobra, ja trzymam tę siłę, bo to trzeba będzie zejść dalej, będzie trzeba orę kopać.
No, nareszcie kosa.
Nie, ja mam sto trzydzieści trzy tylko.
Ja sto dwadzieścia cztery. Oho.
Ale koperka mam jednego. Znalazło się.
O.
Mm.
Orszi drabinką w dół w razie co, jak tam skończysz.
Wow.
Dobra. Właśnie schodzę. No. To co, idziemy?
No, to teraz niżej jeszcze. Uwaga na slajmy. Na slajmy masz tak tylko nawalasz mieczykiem.
Tak, jak w Terrarii.
O, od razu się pojawiło te.
Co tu mamy? O, blokada. Wow.
Dlaczego nie mogę skrzynki otworzyć?
Bo tam mieczykiem chyba ją się tam.
Mhm.
A, dobra, w takim sensie.
O, bombka.
Dobra. Koperek.
Dobra. To co, dalej idziemy.
Mm.
Jeszcze niżej?
Mhm. Do piątego poziomu musisz dojść.
No.
Z tego coś jest? Z tych kamieni?
Kamień. A są takie specjalne, które ci dają na przykład koper albo coś takiego.
Co tam znalazłem? Bug meat? To też nowocześnie.
Mhm. To się potem przyda do tego, do...
Na kotlety wegańskie. Znaczy no.
<laughs> E, to na przynętę do ryb, ale może być i kotlet wegański.
<laughs> Ja pierdzielę, sam chcę.
Dobra. Idziemy dalej. O. Kwart. Kwart.
Mhm.
Chodźcie chociaż do tego do piątego, żebyśmy doszli.
Damy radę.
Co na to coś jest?
Zejście jest od razu.
Oj, oj, oj.
To nie ma nic. Dobra, idziemy od razu dalej. Chodź, Orszi.
Okej.
O, mam odblokowany piąty poziom.
Okay.
Journal.
No, prawie na czterdziesty.
Trochę tu ciemno.
Na czterdziesty poziom to kurde pewnie ciekawie byłoby.
Mhm.
Co na pewno.
A najgorzej jak trafisz na zarażony, na skażony poziom. O kurde. Tam wtedy slime'ów, robali, takich upierdliwych ci się wszystkiego robi. Dobra.
Slime.
Dobra, to na razie chodźcie stąd, to ja was zaprowadzę w jeszcze jedno fajne miejsce.
Bum, czekolaka.
To jest winda.
Mhm, na zerówkę.
No.
No. Dobra, i chodźcie.
Wychodzimy, tak?
Tak, tak, tak. Orszi?
Mhm, jestem.
Jesteś, jesteś? Dobra. To chodźcie teraz za mną, ja was zaprowadzę w jedno miejsce.
Do krainy.
Wiecznie przyjemności.
Takie gierki też są fajne, pikselowe, nie? Mało wymagają.
Mhm.
Fabuła może być ciekawa.
I są przyjemne. Mhm.
Mhm.
Czekaj, jak mam kurwa dojść?
Chyba na górę mówisz tutaj.
Czy to jeszcze nie jest odblokowane?
Mi się wydaje, że chyba jeszcze to nie jest odblokowane, wiesz? Bo ci chodzi do spa, żeby iść, tak?
Hmm. No, no.
No to chyba jeszcze nie jest odblokowane.
Chodź tapkimy lepiej.
O. No.
<clears throat> No, chciałam was zabrać, no.
Kurde.
Musi być tam, że chyba pociąg przejechał przez Stardew Valley, coś takiego chyba, nie?
No, no.
No. A liczyłam, że topless sobie polatamy.
<laughs>
Mhm.
Kurde.
A ty nici z tego.
Mhm.
E, e, meldować się po kolei, kim wy jesteście.
<laughs>
Nie ty, ta tutaj. A, to ty, dobra.
Robin. A ty masz wszystkich odblokowanych, czy ile ci brakuje?
No właśnie nie, bo tamten się zatrza w pokoju i zadowolony.
A Sebastian?
Chyba tak by było.
No.
Hmm.
Ja nie wiem, chyba z cztery albo trzy chyba osoby brakuje wciąż.
No, to kiepsko.
Dobra, chodźcie do domu.
Dobra, tutaj trzeba zrzucić kamień, koperka i tu widzę slajmika, to o. Kicia, kicia,
Nie bij kitku.
kicia, kicia, kicia. No, no kicie, czego dupa się ode mnie odwracasz, no ty cholera.
O, czekaj, Orszi.
Hmm?
Jak coś, to weź sobie topaz. Ten taki żółty.
Hmm. No.
I gdzieś gdzieś zaprowadzę jutro.
O, mogę, mogę się dołączyć?
A oczywiście, że tak. A spróbuj nie.
Możesz.
Mm.
Drzwi zamknięte już są.
Mm. O, farming wskoczył.
Mm. I kasiora?
Dobra, to mogę.
Zobacz, od, oddałam trochę kasy. <laughs>
Tro- już lepiej trochę jest.
Dobra.
Plecak by się przydał, ale plecak dwa tysiące daje ci jeden dodatkowy slot, nie?
No.
Plecak był za dwa tysiące, tak?
Mhm. A, i dzisiaj nigdzie nie pójdziemy.
Dobra, ile to?
Yy, nasiona nam po, chyba ten zostały uszkodzone.
pięćdziesiąt drewna.
Gdzie?
Tak chyba komunikat wyskoczył.
Jeden węgiel.
Bądź tak, możesz zostawić jednego tulipana.
dwadzieścia, pięćdziesiąt drewna.
Aha, dobra. A który? Zasiać.
A, który tam chcesz. Znaczy, ja nie wiem, nie zasiejesz.
Kurde.
I
Weźmy
Ale dobra, będę
dwadzieścia kubów.
czy tulipany.
wiedział.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy tulipany nam są potrzebne?
Dobra. Dobra.
Muszę podkładać te rzeczy.
O, cutscenkę mam.
O.
Klient przyszedł.
Albo nie.
Z furnanką.
Czemu ja tych cutscenek nie mam?
Może nie poznałeś wszystkich ludzi, może dlatego.
I dlatego, no.
Dobra, po co ja to czytam?
Orszi,
Hmm?
Dobra.
będziesz mógł chyba wszystkie te sprzedać.
Co?
E, czekaj, zaraz zobaczę. Że chyba będziesz mógł wszystkie te sprzedać, jak to się nazywa?
Dobra.
E, no. Będziesz mógł sprzedać wszystkie te e, tulipany.
Poranek. Dobra.
To muszę ze skrzyni je wynieść z powrotem.
No. <laughs>
Dobra, Kit,
Już idę.
Dobra, dobra.
Kitkowi idę wodę wlać.
Tylko wrócę.
Kitek, chodź, napij się wody.
Mhm. Teraz tak, popodlewajmy już całą farmę i będziemy dzisiaj szli w sumie na tego. Eee, na... Na festiwal jajka.
O, no.
No tak, bo to dziewiąte się zaczyna.
I tam będziesz mógł wszystkim pogadać, będą wszyscy na festiwalu.
O, już się zaczyna.
W sumie tak. The Egg Festival has begun. No i dobra. To podlejemy i lecimy tam.
Mhm.
Garnitur założę.
Ale podawajcie tylko roślinki.
Które?
W sensie tylko te, nie puste pola, tylko te, co są roślinki posadzone, nie?
A, dobra, no, no, no.
Na szybkości to wtedy Orszi wykona misję, bo tam będą wszyscy, będziesz mógł ze wszystkim pogadać.
To mam nadzieję. A niech ten gnój nie przyjdzie,
Dobra. Będzie, będzie.
to wpadnę na chatę.
Chodźcie. Zostaw Orszi.
A żeby było śmieszniej, zaczekamy, aż ta jego lożka przyjdzie.
Ale też będzie. <coughs>
Ale jakby no w pokoju, jak nie przyjdzie na festiwal, to się wpierdzie, jak kurde, co?
Dobra.
Z buta wjeżdżam. No, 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 no. O, wiesz?
Mhm.
I teraz sobie
O, tego chłopa akurat, ten co jest tutaj. Chcę pogadać.
Mhm.
Chcę pogadać. Pierdziej, że nie pogadam. Okej, dobra, to szukamy dalej. O, tego dziadka na wózku.
O, truskawki kupowałaś?
Mhm.
Dobrze.
Zasadzi się od razu, będzie ten.
Chodź no tu, Sebastianie.
Nie, mo nie mogę usiąść, kurde.
A ja mogę sel selfiaczka strzelić. <laughs> No, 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 not yet.
Zobaczmy, kogo jeszcze nie mam.
Ja też nie mogę.
Ten jest, ten jest. Jakaś... Aha, ten za ladą co był i jakaś taka w okularach? Nie. Chwila.
Sebastiana, pogadałeś?
O, tą chyba. Tak.
Flower Dance.
Mhm.
No a z tym nie pogadam, bo się beczkami zastawił. No. No to fajnie.
Nie podejść do pira?
No do tego nie mogę. Jest za ladą.
O ja pitole. Ty, a jak podejdziesz tutaj, to klikniesz... Nie.
No nie, jest na szaro ta chmurka.
Czyli jutro pójdziemy po nasiona. Dobra, to co, zaczynamy festiwal?
Co za... Tak, myślę, że można. Bo chyba tylko on został.
Dobra. No to jutro pójdziemy po nasiona, to się go złapię. I tutaj szukasz jajek. One są pokrywane w różnych losowych miejscach. Takie malutkie kropeczki pikselowe.
Te jajka, ta? Trzeba będzie szukać.
Mhm. Mhm. Dajcie ready.
No już tylko dialog patrzę.
A, a, dobra.
Tak, gotowi.
David. A są tak pokrywane w krzaczkach, coś takiego.
O, chyba widzę jeden.
I będę test na czas, no.
Ale tędy nie ciągnę.
Jesteś już takim kawałem chórze, że nie dasz dzieciom wygrać, tak?
Ja oczywiście, że nie.
<laughs> Tu się też nie da, dobra.
Kuźwa.
To lecę w tamtą stronę. Ło, Dawid jak nas zbierał.
A skąd widzicie ile? A
No, w
No gdzie?
tak no widzę faktycznie.
lewym dolnym rogu jest.
O kuźwa, faktycznie. Ja widziejka. A pokaż, jaki skubany.
To trochę oszukiwanie jest, bo wy wiecie, gdzie co jest.
<laughs> Słuchaj, ja...
Co ja?
Powiem ci tak, ja dopiero za trzecim razem ogarnęłam, jak te jajka szukać.
Ja pierdzielę. Ja mam trzy chyba.
Ale zawsze trzy. No, no razem ci pójdzie lepiej, Orszi. <laughs> A co wygrać? Kapelutek? Właśnie nie pamiętam, co tam się wygrywa.
No, kapeluszek.
<clears throat> O.
Ty, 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 ram, pam, pararam, pam, pararam, pam, para, parararam. Kapeluszek, kapeluszek, kapeluszek.
You gotta...
Dzień dobry wieczór.
dziesięć slime'ów niby zabić, żeby tam do tej gildii chyba dostać się.
A,
Mhm.
Idę się położyć też.
Ja też. A bo ma w środę wolną, bo on od poniedziałku do niedzieli pracuje w sumie oprócz tej środy.
Hm.
A powiedz mi już, jak tam twój czasomierz?
No właśnie już ten, dwadzieścia trzy minuty będzie.
<laughs>
O, level dwa farming, zarąbiście.
No to chyba będziemy mogli kończyć. No.
Mm.
Jeszcze tego stracha zrobię i będzie gitara.
Mhm.
Stracha na wróble, stracha na wróble.
To myślę, że będziemy mogli kończyć ten odcineczek.
No, też mi się tak wydaje. Idę sobie.
Bo i tak jak go zrobisz, to i tak się an anuluje, no bo yy, musi zapisać, nie? Więc będzie, więc zawsze na odcinku zrobisz.
Mm.
<laughs>
No, dokładnie. Chodźcie wszyscy. Będziemy kończyć ten odcinek tutaj. Mamy nadzieję, że się podobało. Zapraszam was przede wszystkim do kolejnych. I żegnamy się z wami. Trzymajcie się. Bajo.
Bye!
Pa, pa.